Witajcie moi drodzy, jedziemy z nagrywaniem pierwszego odcinka sto dzieci Challenge. I pierwsza rzecz, od której chciałabym zacząć, to została mi zwrócona uwaga, że nie mam podłóg w domu. I chodzi pewnie o te rzeczy tutaj. <laughs> A ja, ja nie wiedziałam, że to jest brak podłogi, wiecie? Ja na to patrzyłam i myślałam, że to jest podłoga normalnie. Ale ktoś mi mówi nie, że to nie jest podłoga, to jest brak podłogi. A ja nie mam, kurczę, kasy, <laughs> żeby, e, tu podłogę położyć. I <laughs> no tak, mam dom bez podłóg, tylko w łazience jest podłoga, tutaj w kuchni tak troszeczkę płytek. A tak, to nie mamy kasy, więc bardzo fajny początek. Ja tutaj już planowałam, e, jak to będziemy zarabiać na nowe pokoje, na nowe łóżka, a musimy zarobić nawet na głupią podłogę. No, a moja simka ma ledwo, ledwo, nie ma żadnych umiejętności, moi drodzy. Ym, I tak, ja jej od razu zmienię tutaj aspirację, bo ona ma koszmarną. Ktoś mi tutaj... A, ym, Lamogranie, którą serdecznie pozdrawiam. Mm, przesyłam buziaczki. Powiedziała mi, że jest to niewydajna aspiracja i żebym jej zmieniła na... Mm, uwaga, na, ma, na coś innego. No to ja na malarkę dam, no bo przecież standardowo w tych dzieciakach to się maluje obrazy, prawda? Yy, tu, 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 nie, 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 tu, nie, tu, nie, tu. Gdzie to jest? Yy, gdzie to wiedza? Nie, nie. Gdzie jest moja aspiracja artystyczna? Proszę. Czy ja jestem ślepa? Kreatywność będzie tu. Yy, wybitna malarka. No sorry, znowu będzie to samo. Ale mm, chodzi o to, żeby kupić cechę jakiegoś handlowca. I że wtedy ona będzie mi super drogie obrazy malowała. I przydałoby się to kupić, a żeby to kupić, to potrzebne jest wypełnienie aspiracji, no handlowiec. Yy, no, dużo potrzebujemy tych simolonów, patrzcie się. tysiąc pięćset, no kurczę. Yy, więc trzeba będzie zbierać. Mamy ile? siedemdziesiąt pięć, no to długa droga przed nami. Um, stanie zainspirowania, a żeby być zainspirowanym, to co trzeba? Yy, pod prysznicem pomyśleć, nie? Um, no, więc trzeba będzie zacząć malować te obrazy, bo moja simka, no kompletny brak umiejętności, więc pozwólcie, że zacznę od tego, żeby ona zaczęła malować, żeby tutaj skoczyła ta umiejętność. No bo, no krucho z kasą, kruchusieńko, kruchusieńko.
No, piękny jest ten tramwaj w lazurowej promenadzie. Nie promenadzie Magnolii. To się chyba teraz tak nazywa, nie? Ale zastanawiam się, kiedy y, okaże się, że popełniłam błąd mieszkając na, y, w dzielnicy handlowej, bo to nie jest w sumie chyba taka parcela pod dom. No, więc y, dużo ryzykuję, ale może nie wyskoczy mi żaden ban. A jeszcze jedna rzecz, to też słyszałam, że o tą kołyskę, tutaj ona jest z modów, że żeby yy, położyć bobasa do tej kołyski, o właśnie nie mamy kasy nawet, o rany. Dobra, weź ten droższy, ale jestem głupia, no ale yy, żeby wsadzić do kołyski, to za pomocą kodu trzeba przenosić tego niemowlaka, więc nie wiem, czy dobrze też zrobiłam, że, że dam kołyskę taką, a nie ten, tą taką okrągłą. Wszystko się okaże. No. To właśnie tu książko. I też mi się strasznie przycina. Nie wiem, ja nagrywam programem Fraps i coś mi ten program daje popalić, dlatego że gra, jak nie nagrywam, to ona mi chodzi normalnie, szybko, płynnie, no szybciej od światła bym <laughs> rzekła. A jak zaczynam nagrywać, no to po prostu takie przycinki, tak mnie to wkurza, a coraz bardziej mi przycina. I nie wiem już, co mam z tym zrobić. Muszę poszukać chyba jakiegoś innego programia, programu do nagrywania, bo wydaje mi się, że to ten program nagrywający mi tak muli. Wkurzające jak nie wiem. Jeśli ktoś nagrywa Frapsem i wie, o co tu chodzi, no to bym była wdzięczna. Ja mam ustawiony na sześćdziesiątkę, żeby mi nagrywało i mam całkiem spoko komputer. Całkiem silny pod gry i takie rzeczy. Więc no nie wiem, zresztą tak jak mówię, mogę mieć ustawioną bardzo wysoką grafikę i śmiga mi ta gra. Tylko to nagrywanie jakoś tak nie idzie. Wkurzające na maksa. Co ja właściwie sprawdzam? Co ja chcę sprawdzić? Tu, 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 tu. No i ile to kosztuje? Sprzedaj kolekcjonerowi. Dobra, i tak wyszliśmy na swoje. Co ty z tymi książkami? Ja tu sprzątam, a ty mi bałaganisz. No widzicie, przymula mi, kurczę. Ale będzie z, z do kitu odcinek. Mamy sto dwadzieścia, tutaj już widzę, skoczyły mi malowanie. No ja nie mogę, no. Coraz gorzej jest z tym nagrywaniem. Nie wiem, jak tak dalej pójdzie, to ten odcinek nie będzie się nadawał.
Mm, jeszcze jeden taki mieciachni. Nie będzie się nadawał pod publikację na YouTubie, przecież nie będziecie oglądać takich przycinek. No, a tutaj będę miała pytanie do innych nagrywających. W czym wy nagrywacie? Bo ja we Frapsie, jak mówiłam, i, i może wy macie jakieś lepsze programy, co? No. Kurczę. Nie wkurzę, a tak nie było na początku. Też będę musiała się chyba do brata uśmiechnąć. Mam brata, który się zna na takich rzeczach. Może mi wyczaśnie coś lepszego. <laughs> No maluj, żeby ci chociaż na tą dwójkę skoczyło. Okej. Widzę, że znowu malujesz tego dinozaura. Ile ty tych obrazów? Trzy. No, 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 no. Malujemy, malujemy, okej. I sprzedaj kolekcjonerowi. A zresztą opraw płótno i czy będzie droższe? Nie będzie droższe. Też chodziły takie słuchy, że jesteś jeszcze zainspirowana, to jeszcze jeden obraz. Sorki, moi drodzy, najwyżej wytnę to. No ale chcę, chcę zbierać te punkciki na tego handlowca. I no i pieniążki nam są potrzebne. Żeby ona się dobre pieniążki zarabiała, to i musi jej się podnieść to. To chyba dzięki temu, że jest zainspirowana, to tak szybko leci do góry, nie? Macie większą wprawę w tym, jak to jest. Ale to jest bardzo ładne coś namalować, aż szkoda sprzedawać. Kurczę, ile to? Sprzedaj, ale żal mi sprzedać, bo piękny obraz do kuchni, nie? Jak na trzeci obraz, to ona jest całkiem dobra. W ogóle nawet ten dinozaur, co ona tam namalowała, to był spoko. <laughs> Nie był jakiś taki brzydki. Jak to nieraz simy, to takie bohomazy malują na samym początku. A czy ja wam pokazywałam, chyba nie widzieliście tego, że dałam narzutki dzieciom na łóżko. Dzieciom, których jeszcze nie mam. Ale dałam, bo ja lubię narzutki. No, to też są dodatkowe obiekty. Okej. I co? I będziemy tatę szukać. Tutaj widzę yy, straszne pustki. O, jak słodko to wygląda, jak oni sobie tak idą. Strasznie dużo dzieci, ale to dobrze. Czyżby nasza pierwsza ofiara? Kim ty jesteś? Pokaż się. Yy, Michał Kawka. Bierzemy tak pierwszego, z... który się nawinie, czy nie? Czy idziemy na polowanie? Pokaż no się, czy ty w ogóle ładny jesteś? Ja wiem, nie powinnam wybrzydzać, tylko brać co jest całkiem fajny. Rudy, zielone oczy, mogłoby być coś ciekawego, ale na pierwszego tatusia?
Wiecie, ja tam mam też yy, w tej dolinie, nie dolinie, w dolinie, Jezu, jak się nazywa ta Wierzbowa Zatoczka. Tam jest taki fajny dziadek, bo y, słyszałam właśnie, dajecie rady innym graczom, żeby zaczynali od starszych ludzi, bo oni umrą i trzeba ich szybko wykorzystać, jakkolwiek by brzydko to nie brzmiało. Y, I myślałam o tamtym dziadku. Tylko czy on będzie w domu w ogóle? Ona zaraz... Y... Dobra, zostaw to na razie. Masz sto osiemdziesiąt sześć simoleonów. Chcesz założyć rodzinę, no majątek masz przewielki na założenie rodziny, ale pomińmy to milczeniem. Cyprysowy taras. Spencer Kim Lewis, tak się nazywają i nie wiem, czy oni są w domu w ogóle, a przynajmniej ten dziadek. Jak mówiłam wcześniej, oni są Azjatami i, um, i chciałabym mieć z nim dziecko. A i faktycznie ma strasznie ramionka chude. Proszę wejść, ale nikt nie wyjdzie do mnie. No. Okej, kto tu jest? Jesteś tam, dziadku? Przyszłam po dziecko. Da, zrobisz mi dziecko? Chodź tu, nasza pierwsza ofiaro. Bądźże w domu. Jezu, co to jest? Wygląda jak jakaś skóra rozjechanego zwierzęcia. Ej, ja jestem ślepa. Widzicie tu gdzieś kogoś? Czy to jakieś duchy nas zaprosiły do środka? Robi się creepy. No, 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 ja ślepa jestem. Gdzie, gdzie ty jesteście? To straszne. No duchy nas zaprosiły, widzicie? Tu nikogo nie ma. Mm-hmm. To jest straszne. Ej, musi gdzieś być, przecież to jest nie, nienormalne. To ja, to ja okradam dom normalnie. Słyszycie? Ja okradam dom, bo tu nikogo nie ma. A wy, ty jesteś Spencer Kim Lewis? Tak, prawdopodobnie tak. Vivien. Eee, Vivi. To ja z tobą dziecka nie będę miała. Jestem rozczarowana. No to moi drodzy, cóż, trzeba stąd zwiewać, bo przecież nie będziemy tu siedzieć i czekać, aż on wróci łaskawie. Idziemy do parku. <laughs> Będę łazić tak od Kajfasza do Judasza. Kwiat magnolii. Ej, tylko nie mówcie, że tu też są... Moment, moment. Bo to jest chyba ten dziadek, na którego ja poluję. Ty jeszcze nie wiesz, co cię czeka. Tak, to jest on. Denis, Louis. Nie, Kim. Kim, on nie jest Louis, on jest Kim. I z nim chcę mieć dzieciaka, więc przyjazne powitanie. Lubię Azjatów. Lubię, jak ktoś ma urodę azjatycką. Więc on będzie naszym pierwszym, pierwszą ofiarą. No cześć, chcę mieć z tobą dziecko, co ty na to? <laughs> Do... Mm, zapoznaj, poznaj.
Vanessa?
Rozmawiaj o marzeniach. Moim marzeniem jest mieć dziecko. Czy ty wiesz, że trafiło, trafiło na ciebie, że ty będziesz pierwszym moim, jeśli dasz się namówić? E, e, opisz nowy pomysł. Ty jesteś skupiony, kurczę. I już tutaj poznałam cechę, że lubisz mm, naturę, a to jest ważne. Gdzie ty jesteś? Y, co? A dlaczego ja od razu znam wszystkie trzy? Perfekcjonista schludny uwielbia naturę. Myślałam, że to więcej zajmuje poznanie cech. Ale nie narzekam, dobra, dobra, wszystko okej.
Lala Perdoy.
Mm, teraz tylko jakoś tutaj y, plotkuj.
Unsa.
Przechwalaj się rodziną, no. To jest y, skutek uboczny tego, że ona miała rodzinną aspirację i dostała cechę domownik.
Shimmeray Jabin Swap.
Moja droga, ty jeszcze nie masz rodziny, chcę ci tak delikatnie powiedzieć, więc się nie masz absolutnie czym y, przechwalać. Y, opowiedz mu dramatyczną historię.
Luna.
Dziadku, zważywszy na twój wiek, to ty nie powinieneś narzekać, gdy jakaś dziewczyna z tobą flirtuje. Mam nadzieję, że łatwo z tobą pójdzie. Zwłaszcza, że ty chyba jesteś wdowcem, chyba że ta Vivien to twoja żona. Nie wiem, jak to jest tam z tymi waszymi koligacjami. Yy, opowiedz porywającą historię. Zastanów się, ile musi być tego zielonego, żeby on się zgodził na romantyczne interakcje. Śmieszną historię, rozbaw go. Niech się dziadek pośmieje, taki skupiony jest ciągle yy, do, o zawód, a dowiedz się, kim on jest.
Galpa Watina. Nulis.
Kurde, jak tu pięknie, jakie tu kwiatuszki są ładne.
Sigluna.
Widzicie, tutaj jest ta domowniczka. Szybciej się umacniają. Dobra, może nie będzie tęsknić mi, bo tutaj słyszałam właśnie, że rodzinna aspiracja jest o tyle niewydajna, że jak Simka gdzieś pójdzie albo dzieci gdzieś pójdą, to ona marudzi, że jest z dala od rodziny i tak dalej. Yy, więc... Yy...
Musma Florib. Vinica Tablo.
Dobra, ej, może już mogę te romantyczne, co?
Zuni.
Flirtuj, yy, zapytaj tak delikatnie, czy jesteś w związku. Jak jesteś, to nie martw się, żona się nie dowie. Będziemy dyskretne, chcemy tylko dziecko, nic więcej. Nic więcej od ciebie nie chcę, dziadku.
Wabi Boiba.
Jestem trochę okrutna, że daję jej pierwszego partnera do bara bara, yy, takiego starego. <laughs> Jestem bezlitosna. Po prostu bezlitosna. Bezrobotna, wyglądasz mi na takiego nadzianego pana prezesa. A jesteś bezrobotny, nie mogłeś mnie bardziej rozczarować. Dobra, już dość tych przyjaznych interakcji. Przechodzimy do czynu.
Now new.
Operacja dziecko.
Ruhana Zol.
Przepraszam, że się tak przycina, jeju, nie wiem. Ja nie lubię tak instalować nowych programów, bo nigdy nie wiem, czy mi jakieś wirusy nie, nie siądą na kompie. Więc
Cliff. Lara Corsoy.
jak polecicie mi coś fajniejszego niż Fraps, to będę wdzięczna. No, u-, zauroczenie za wcześnie, co ty? Gadka na podryw.
Lara Corsoy.
Ym, troszeczkę się będzie przycinało, no kurczę.
Narfa Garsh.
Też mnie to wkurza, nie tylko was, mnie też to wkurza.
Wow.
O, on też jest flirciarski. O, skoczyło im, dobra. Yy, pochwal wygląd.
Leonard.
Jesteś Azjatą, to nam się w tobie podoba.
Yabas.
To chcę zauważyć.
Rebel Huh?
Yy, tu, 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 tu. Yy, jeszcze troszkę poflirtuj i zaproś na noc, tak. <laughs> Biedny dziadek zaatakowany w parku, tutaj już mu noce proponują, no.
Torkachuza?
Yy,
Gaba.
widzicie, jakie ono ma pikantne? No, mówiłam. W tym wieku to już się bierze, co wpada w ręce dziadku. Idziesz z nami.
Soon. Aroga. Xanamoy.
Yy, to co, możemy iść razem? Yy, chodź do nas. Nie, co ty tam chcesz jeść? Yy, idziecie razem. Okej, udało się. Denis jest z nami. Yy, chodź tu. Zaraz cię tutaj yy, wręcz róże, to nic. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, to już nie tylko mężczyźni. Teraz kobiety też. Takie małe przekupstwo. Pierwszy pocałunek. No poświęć się. Poświęć się i pocałuj go. No tak, wydarzenie stulecia. Jaki zaskoczony, taka młoda cię pocałowała. A ty jesteś w końcu w tym związku, czy nie? Bo ja już sama nie wiem. Yy, mogę się z tobą o tego dziecka. To, to dziecko, nie dziecka. Yy, trzymaj za ręce. Ta kamera daje mi popalić to nagrywanie. Jesteś w związku czy nie? No nie wiem. Widzicie, wymija się. Nie chcę, nie chce mi powiedzieć, czy jest w związku, czy nie. <gasps> Postaraj się o dziecko. Dobra, nie, już nie wnikamy, czy ma żonę, czy nie. W tym wyzwaniu morale nie istnieją. No tak, cieszycie się. Znacie się mniej niż godzinę, ale tak, cieszysz się, że będziesz miał z obcą kobietą dzieciaka.
Tak. Operacja dziecko przechodzi do celu. <laughs> No. A jaką ty masz lamerską piżamę? Wyciągnij świeczki, stwórz romantyczny nastrój. Eliza Hamilton zaraz będzie figlować po raz pierwszy. Tak mówiłam, pierwsze barabara i niezbyt młody partner. Barabara z kimś, tak, no to właśnie to się dzieje, Eliza. Ciekawa, czy będzie chociaż dobre, bo tutaj wyskakują na tych paseczkach, czy barabara było udane, czy nie. Lubię to, bo lubię sobie sprawdzić, czy simy były zadowolone, czy nie. Nie, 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 ty, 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 ty. Co ty, ty musisz jeszcze sprawdzić, czy masz tego dzieciaka, a nie jakieś spanie. Co to druga tura cię czeka, niestety. Takie wyzwanie, takie życie, taki twój los. Pierwsze barabara, aha, to tu nie... Je za dwoje, no i pięknie. To wiesz co, chłopie, to... Dobra, wtul się, podziękuj mu. A, jeszcze musisz mu powiedzieć.
Tina.
Hmm.
Kiss
W tym wieku, tak, tak rozumiem jego reakcję. Okej, wtul się i spadaj. Już cię nie chcę. No, no. Przykro mi, dziadku, to koniec. Już więcej nie jesteś nam potrzebny. Idź. Mogę cię jakoś wyprosić? Idź. Ej, mogę go wyprosić? Musi być gdzieś taka opcja. Wynocha mi stąd. O, było tam wyproś. Jest, jest wyproś. Idź. Idź stąd. Ale jestem okrutna. Normalnie czuję się podłą osobą. No widzisz, już mamy dziecko. To koniec. Więcej nie chcę. Idź. Oburzony. Pa, pa, pa. On taki wiecznie nieszczęśliwy. Okej, ty coś zjedz. Gotowanie też musisz podnosić. Aha, ty idziesz spać. No, tu idziesz, gotuj, bo ty musisz się uczyć czegoś gotować. Makaron z serem, zrób od razu więcej, bo... O, tu mi brakuje, widzicie? Popatrzcie. Ja to ten dom bez <laughs> wyobraźni stworzyłam. Okej. Trochę kasy, no nie, minus simoleon. Wcześniej też musiałam załatać taką dziurę, bo kurczę... No, zos- zostało mi dużo takich dziur w ścianach niepomalowanych. Tak, zdobyłaś umiejętność gotowania, to już masz dwie. Umiesz malować i gotować. No, gotować to tak jeszcze.
Okej, zjedz sobie. W ogóle ładnie wygląda w tej piżamce, prawda? Bardzo fajny. Podoba mi się. Do kogo ty mówisz? Do kogo? Tu nikogo nie ma. Jedz i pójdziesz spać. Jeszcze chciałabym, żebyś trochę pomalowała. Będę bardzo zła, jak ci każę to zrobić. W ogóle, Elice, ty się szykuj, będziesz mamą. To trzeba jak zwykle sprzątnąć. No. Widzicie to? Widzicie to? Zrobił mi na złość. Yy, Okej. Pokaż się nam tu, Elisko. Twoje beztroskie lata dobiegły końca. Teraz będą pieluchy, wrzaski, zabawki. Chaos. Mamo to, mamo tamto.
Seven.
Hmm, ty flirciaro. Z kim ty flirtujesz? Ja cię nie rozumiem. Okej. A, trzeba będzie kupić ten epicki kasioczek. <gasps> I ja nie mam zmywarki, nie zmywarki, zlewu nie mam. <laughs> A tak, macie okazję zobaczyć, jakim jestem fatalnym budowniczym. I dobrze robię? Dobrze robię, okej. Chyba powinnam bardziej tu dać, co? Gdzie bardziej pasuje? Nie, tu, nie? Dobra, i tak to kiepsko wygląda. Cokolwiek bym nie zrobiła, kiepsko to wygląda. Idziesz spać, ale jeszcze nie jest tak źle. Maluj. Masz trzydzieści jeden simoleonów, czy ty nie rozumiesz? Jak się jest takim biedakiem, to się haruje po nocach. Pada się na pysk, ale się jeszcze haruje. Najważniejsze, że masz dzidziusia. Masz już w ogóle jakiś brzuszek tu, coś? No lekki masz. Okej, coś tutaj ym, skoczyło. No, pokażcie mi. Trzy godziny. Tak, jeszcze, jeszcze dwie i będziemy mieli etap drugi ukończony. Mamy dwieście punkciorów. To jeszcze troszkę. O, ale już będzie niedługo trzeci poziom malowania. Tak? O, charyzma i tu widzę skoczyła, umiejętności komediowe, ale malowanie najważniejsze. Nowy poziom, tak.
Co? Wiem, energia ci spada. Je za dwoje. No już przestań być flirciarska, skup się. Powinnam ją pod prysznic wysłać, ale boję się, że mi się utopisz pod tym prysznicem. A sama jesteś zainspirowana, widzisz, nawet nie musiałam się. Jeszcze tylko godzina i będzie, będzie ten drugi etap ukończony. Wytrzymaj, nie. Tak mało zostało. O, nie da się z tobą współpracować. No idź, no idź. Później zaskarżysz mnie do związków zawodowych. <laughs> Nie wiem, co ja mówię, moi drodzy. Okej, to będzie taki odcinek, troszeczkę krótki, ale, ale mamy pierwsze dziecko, w sensie w drodze. Yy, jak myślicie, dobrego wybrałam partnera jako pierwszego? Może będzie ładne z nich dzieciątko. W każdym razie bogate, bo tam ta rodzinka jest bogata, więc jak co, to można się u nich starać o wysokie alimenty. <laughs> Najwyżej moja simka pójdzie do Denisa po pożyczkę, może i coś tam pożyczy, nie? W ramach alimentów, moi drodzy, w ramach alimentów, a co? To nic, że podstępem żeśmy go wzięli i że taki był nasz plan. <laughs> On jest taki biedny, to się wydaje, że się go da szantażować. <laughs> Dobra, już mi się po prostu gada od rzeczy. Już sama nie wiem, co robię, nie wiem, co gadam, ale okej. Mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko wam się podobał i jeszcze raz przepraszam, że mi się tak kamera zacina. No ja nie wiem, już wszystko zrobiłam, usunęłam nawet y, filmiki, nie usunęłam, przeniosłam do innego folderu, żeby nie były w tym samym folderze, co y, plik instalacyjny y, Frapsa i co, i to też nic nie dało i sama już nie wiem, po prostu koszmar, jak mi się to tnie. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek znośny i przesyłam wam gorące buziaczki. Yy, kocham was i trzymajcie się cieplutko i do następnego odcinka. Mm.